Relacja pomiędzy Peacemakerem a Batmanem od początku nacechowana jest pogardą, która nie ma charakteru przypadkowej antypatii, lecz wynika z głębokiej niezgody co do fundamentalnych zasad działania. Christopher Smith jest człowiekiem, który uczynił z brutalnej logiki swoją życiową dewizę. Gotów jest poświęcić wszystko, by utrzymać pokój, nawet jeśli oznacza to stosowanie przemocy, eliminowanie przeciwników i przechodzenie granic, których inni nie chcą przekraczać. Batman natomiast jest żywym ucieleśnieniem kodeksu, którego Smith nie potrafi zaakceptować. Mroczny rycerz prawie nigdy nie zabija, nawet wówczas, gdy walczy z przeciwnikami, którzy po każdym uwięzieniu powracają, by ponownie siać strach na ulicach Gotham. Właśnie ta postawa budzi w Peacemakerze gniew i szyderstwo. On nie widzi w niej szlachetności, lecz tchórzostwo, a przede wszystkim zagrożenie dla niewinnych, którzy w jego oczach płacą cenę za sztywność Batmana. Peacemaker traktuje Batmana jako przykład bohatera, który w imię własnych zasad staje się współodpowiedzialny za cierpienie. W jego ustach pojawia się oskarżenie, że nie zabijając Batman pośrednio morduje kolejnych ludzi, bo pozwala swoim wrogom raz po raz uciekać i kontynuować zbrodnie. To nie jest chłodna analiza, lecz emocjonalny wybuch człowieka przekonanego o słuszności własnej drogi. Smith posługuje się ironią i drwiną, nie wahając się nazywać Batmana naiwniakiem, który poprzez własną obsesję na punkcie moralnego kodeksu ściąga tragedię na zwykłych obywateli. W jego oczach Batman nie jest symbolem nadziei, lecz paradoksalnym gwarantem powtarzalnej krwawej spirali. Z drugiej strony Batman nigdy nie dał się sprowokować do otwartej, emocjonalnej wojny słów z Peacemakerem. Jego reakcje na podobne zarzuty, kiedy do nich dochodzi, są wyważone i chłodne. Traktuje Smitha jako człowieka zagubionego, którego brutalne metody są desperacką próbą narzucenia światu uproszczonej wizji pokoju. Dla Batmana takie działanie jest sprzeczne z samą ideą bohaterstwa. On sam dobrze wie, jak łatwo można przekroczyć granicę, z której nie ma powrotu, i jest świadomy, że gdyby kiedykolwiek zaczął zabijać, nigdy by nie przestał. Właśnie dlatego patrzy na Peacemakera z dystansem, widząc w nim żywe ostrzeżenie przed tym, co mogłoby się z nim samym stać, gdyby porzucił swój kodeks. Z góry dziękuję wam za każdą łapkę i komentarz, ponieważ pomaga mi to w rozwoju kanału. Ich relacje, choć rzadko prowadzą do bezpośrednich konfrontacji fizycznych, są pełne napięcia. Gdy dochodzi do wymiany słów, Peacemaker nie kryje wrogości. W jego komiksowych tyradach słychać nie tylko krytykę, ale i potrzebę upokorzenia. Smith, który od zawsze walczy z poczuciem własnej niedoskonałości i nieustannie szuka akceptacji, w Batmanie widzi uosobienie tego, czego nigdy nie będzie miał: niepodważalnego autorytetu, respektu i legendarnego statusu. Dlatego jego ataki mają też wymiar osobisty. Im mocniej podważy Batmana, tym bardziej w jego własnych oczach zbliża się do rangi równorzędnego przeciwnika. Z perspektywy psychologicznej pogarda Peacemakera dla Batmana wyrasta z kontrastu pomiędzy potrzebą uznania a lękiem przed byciem pominiętym. Smith nieustannie balansuje pomiędzy brutalnym pragmatyzmem a głębokim poczuciem winy za własne czyny. Batman natomiast, choć naznaczony traumą, zachował spójny system wartości, który pozwala mu znieść ciężar własnej przeszłości.
To właśnie ta konsekwencja wywołuje w Peacemakerze frustrację, bo sam nigdy nie potrafiłby żyć według podobnego kodeksu. Szydzi więc, gardzi, oskarża, próbując w ten sposób udowodnić, że jego droga, choć brudna i krwawa, jest jedyną realistyczną. W wymiarze ideologicznym to spór o fundamenty, czy cel uświęca środki, czy środki definiują sens celu. Peacemaker wierzący w brutalny pragmatyzm widzi w Batmanie przeszkodę w osiągnięciu trwałego pokoju. Batman natomiast, wierny zasadzie, że życie jest nietykalne, uważa Smitha za niebezpiecznego fanatyka. Żaden z nich nie ustępuje, żaden nie próbuje znaleźć pola porozumienia. Ich relacja jest dowodem, że czasem większym wrogiem od samych złoczyńców mogą być ci, którzy walczą o sprawiedliwość, ale wybierają przy tym metody wzajemnie sprzeczne. Podsumowując, pogarda Peacemakera wobec Batmana nie jest chwilowym kaprysem ani efektem różnicy charakterów. To głęboko zakorzeniona wrogość, wynikająca z całkowicie odmiennych wizji odpowiedzialności. Dla Smitha Batman to hipokryta, który przez własny kodeks dopuszcza do tragedii. Dla Batmana Smith to człowiek, który w imię pokoju zdradza samą ideę bohaterstwa. Ich drogi nie muszą krzyżować się często, aby napięcie było wyczuwalne. Wystarczy, że obaj istnieją w tym samym świecie, by stać się dla siebie nawzajem żywymi wyrzutami sumienia i dowodami na nieuchronność odwiecznego sporu o cenę, jaką należy zapłacić za bezpieczeństwo. Jeśli chciałbyś posłuchać o innych bohaterach z tego uniwersum, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!